Polska pieśń niewątpliwie od wieków stanowi nasz integralny, integralną tożsamość naszej całej kultury. Dzięki polskiej pieśni religijnej ta wiara przez wieki była przenoszona i w wielu miejscach, choć jak wiemy, obecny jest w strukturach Kościoła kryzys spowodowany herezją modernizmu, ta wiara jeszcze w Polsce, ta prosta wiara i miłość do Matki Bożej trwa. A tę wiarę przeniosła kultura, której jedną z najważniejszych elementów była pieśń pobożna. Nie była ona ornamentem, ozdobą, ale była modlitwą i dlatego miała siłę, która sprawiła, iż te korzenie są tak głębokie w polskim narodzie i w polskiej duszy, że nie da się ich tak łatwo wyrwać pomimo dzisiejszych ataków z każdej strony. To polska pieśń, która ukierunkowywała nasze uczucia we właściwą stronę, która pobudzała serca do wzniosłych aktów. To polska pieśń, która uczyła wielkiej teologii polskiego chłopa i wielkiego Pana.